Siemanko wszystkim, z tej strony Maxi, a dzisiaj gramy w Gimper, Gimper Simulator Mobile. Yy, zaktualizowana wersja pięć trzy, bo był update. Wiem, że w tamten wtorek nie było odcinka, za co was przepraszam, po prostu się nie wyrobiłem. I no, no i gramy, tak? Tak niby rozpocząć. Troszkę jeden raz sobie zagrałem yy, za odcinkiem. I tam pozbierałem troszeczkę kaski. Tylko troszeczkę. Okej, co nam się już wyjdzie, yy, wkłada w oczy. Jak wchodzimy do samej gry, że mamy dzienną skrzynkę. <clears throat> I co tu mamy? Możemy wygrać monety, grzybki do fidget spinner, punkty doświadczenia, ulepszenie kon... Mhm. Tu zakręć kołem i za reklamę, to... Mhm. Takie buty, no dobra. Za reklamę, spoko. Ym... Okej, musiałem sobie coś przestawić. Mm, gdzie to są ustawienia gry? Bo już zapomniałem. Aha, tu. Ja bym sobie głośnik chciał trochę ściszyć. Okej. Tak będzie dobrze. Mam nadzieję, że wy też słyszycie. Okej, tu można nakarmić swoją postać, przeciąganie, ale ja już to miałem, ten tutorial przecież. No jeny, co tu się stało? Jak mnie nie było. Dobra, prześpimy się troszeczkę. Okej, no i co? Sprawdźmy, co to jest do pobrania. Zostało, aha, czyli coś mi się tutaj pobiera. No to nic, no to idziemy do rynku, tak. Popracować sobie chwilę. Ogólnie jest szósta rano. Ja za godzinę idę do szkoły. Sobie pomyślałem, no dobra, nie, że muszę nagrać szybko odcinek, bo jakby na piętnastą musi już być. Hm. Więc no, w, co, co tydzień we wtorek są odcinki. No chyba, że zrobimy we wtorek i w niedzielę. Tak też może być, ale jeszcze nad tym zobaczę. O, co pięćdziesiąt. I cyk. Lecimy. Dawaj jeszcze dwadzieścia. Jest. Mamy coś wygrane, może jeszcze małpa. No prawie. Okej. dwadzieścia monet mi to dało. No to bardzo mało. Okej, tu lecimy. Cyk, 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 cyk. O, no, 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 H P mi spada. Zapomniałem o jedzeniu. I to bardzo. Dobra, kupimy sobie dwie Nutelle, okej. <clears throat> Lecimy do domu. Mogę też mieć taki chrypt, chryptowaty głos, ale jak mówiłem, dopiero wsta-, nie no, dopiero nie wstałem jakąś godzinkę temu. No i jest szósta rano, tak? Czyli bardzo, bardzo wcześnie.
Okej. No to sklep spożywczy, lecimy pracować, a potem ym, sprawdzimy, co jest nowego. Wiem, że chyba w ogródku można pracować, co sobie dzisiaj możemy sprawdzić. Oczywiście jak z, y, wbijemy sobie maksymalny poziom y, pięć gwiazdek w sklepie, możemy to sobie sprawdzić. No i co? No i pewnie będziemy zbierać na ulepszanie y, tych wszystkich rynków, szpitali i też nagrywanie na YouTubie, tak? Oczywiście w grze. Czy na to wideo tubie, czy jakoś tak to tam było? Jakoś tak było. No, co jest? Aha, bo złe, złe rzeczy dałem. Okej. No już więcej zarabiamy, to jest spoko. Aha, to jest maksymalny poziom. Okej, rozumiem. <gasps> O, no nie, H P mi zasz... No, ja nie założyłem. Co to w ogóle jest? Sprawdźmy, sprawdźmy, co to jest ta Coca-Cola, bo to mnie ciekawi. Co dzięki niej dostanę. Aha, energię. Okej, spoko. Yy, trzeba też się ubrać w końcu. Tak, trzeba też się ubrać, bo na samych gadkach tak chodzimy i w ogóle wszędzie. Za pięć tysięcy osiemset monet, ale czekajcie, bo mogę zginąć, nie? I będzie trochę przypał. Okej, plaża level pierwszy. Tu możemy wędkować, co też będziemy mogli porobić. Co mam? Bank. Mnie interesuje bardzo ten ogród, no chyba że ja sobie gry nie zaktualizowałem. O, tu możemy podróżować w ogóle. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Aha. O, tu mamy kopalnię, farma, zdobądź sześć, szósty poziom, by odblokować. Okej. Czyli na farmę sto monet, na kopalnię pięćdziesiąt. Lećmy najpierw na kopalnię. Okej, i co my tutaj mamy? A, w nic nie mogę wejść. A nie mogę. Idź kopać? Co to Minecraft? Czekaj, ale jak się kopie, kurwa, ziom? Ja muszę w to uderzać, okej. Już tak przez chwilę, tak wiesz. Mm, jakby co za to dostanę, bo nie rozumiem. Ojej, no to będzie trudne. Kompletnie nie rozumiem, co za to dostanę, ale dobra. Ale tu szybko energia spada, ale level się szybko wbija, level. To to spoko jest akurat. A ja, a ja nie mam kasy na powrót. Jakim cudem? Okej. piętnaście dolków. Mm. Tu na autobus muszę kliknąć, jak stąd wrócić. Podróżuj. O, ej, gitara, jestem u siebie. Nice. To jest dobre. Yy, Okej, jest noc, więc nic sobie nie porobimy. Ja pewnie nie mam jedzenia. O kurczę. No to będzie słabo trochę.
No to trochę słabo. Yy, ogólnie mógłbym iść... Dobra, pójdziemy sobie na, na napad. A tu mamy coś otwarte. Szpital, blokowisko, no i dom. A szpital też jest otwarty. No ciekawe. Okej, to weźmy na blokowisko, weź udział w napadzie i lecimy, nie? Oj, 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 co mi się tutaj otwarło? Okej, już. <clears throat> No, e, dobra, głód mi już spada. Jest trochę słabo. Mm, energia... No dobra, nie ma już sensu. Nie chcę też zginąć, została tam pff, minutka i nie wiem, czy to wytrzymam. Dobra, pójdę po prostu spać. O, no i gitara. Nie wiem, czy to się bardziej nie opłacało. No ale dobra. I teraz szybko do... nie do szpitala. Już w końcu będę musiał odwiedzić ten szpital. Tutaj do rynka. Sklep spożywczy, okej. Cyk i cyk. No i gitarka. Teraz do domku. Zjemy coś. Cyk. Pięknie, mlask, mlask, mlask. No, śpisz, prześpijmy się już tam do stówki. O, no i lecimy pracować. Pracuj. Okej, jest git. Tam do tej kopalni nie wracam, dopóki nie będę miał dwadzieścia pięć tysięcy, bo muszę ten kilof najpierw sobie ulepszyć, jak tam widzieliście, za dwadzieścia pięć tysięcy. Ale tak koszmarnie długo kopałem i nawet nie rozumiałem, o co tam chodzi za bardzo. Jakby... Znaczy dostałem jakieś tam piętnaście monet, ale też nie wiem za co, za to co wykopałem, za tego dirta i za ten kamień. Możliwe. Więc no. Dobra, tu mi schodzi już głód, okej. Mm, teraz tak, to co możemy kupić. O, widzicie, i tu mega dużo zarabiamy. Zobaczcie, już mam trzysta dolków, a miałem dwie monety, co nie? Więc tu mega dużo. W tym. Okej, ja się prześpię. Czy ten odcinek... Okej, tak, mamy Agario. Tu mamy Fidget i Spinner, czy ja to tak, ja już to zakładałem, okej. Spójrz questa. I gitara. Play. Okej, to co możemy kupić internet, spoko. To jak myślę, że jak będziemy mieć trzy tysiące, to sobie od razu ulepszymy, żeby szybciej nam to wszystko y, się w tej yy, no, przesyłało i w ogóle. Okej, jemy. Jakby już prawie nigdzie nie pójdę, więc już pójdę to spać, się przespać. Okej, zjem coś i pójdę nagrać odcinek. Tak, to jest dobra myśl.
Notepad. Czy ja już to robiłem? Nie mam pojęcia. A nie, bo to mi się chyba dopiero teraz... Okej, napisz tekst. Już zapytam najpierw, co tam u was, niech sobie to grubas. A ja wyrzeźbię ciało. Okej, zachęcam cię gorąco, więc podobnie. Aha, moje. Moje. Nie wiem. Podniebienie, okej. Domaga cię, nie. Się. Mm, męska. Okej. Co to w ogóle za słowa jakieś tutaj dziwne? Okej, zakończ. Aktualny hit to niepowstrzymany. Serio? To, to było w tej piosence? Oh my god. Nie wiem, po co ten hit zrobiłem. Okej, mam z Agar to. To nagrajmy sobie z tego odcinek. Bo już to chyba robiłem. A, trzeba przy, przyciągać, okej. Nie jest to co wtedy. A nie, jest. No to gitara. <clears throat> Cyk. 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 Dawaj, dawaj, dawaj. Damy radę. Do pierwszej, no, pierwszej gwiazdki. Shit, chyba jednego. Nie, aj, prawie. Nic, na tym filmie zyskasz około jednego suba, zdobądź zdobędziesz około dziesięć wyświetleń. dziesięć monet. Mało, jak na razie. sześćset minut, okej. Okay. Na sam początek to jest bardzo mało. Okej, mamy szóstą, nice. Dobra. Bo to mi daje chyba tyle, ile ja za to zapłaciłem dokładnie. Tak by już tutaj rozumiem. Tak by już, ojej, no i straciłem parę sobą mas masakra. Nie lubię tego eventu, bo on jest bardzo często i tracę to, co tak naprawdę zyskam z tych subów, to zaraz stracę, nie? I, i tyle, i na tyle to się kończy, kurde. <clears throat> O, nice, mamy drugi level, spoko. Mm, to zaraz sobie dodamy do czegoś punkty jakby doświadczenia, do jakiejś umiejętności. No i lecimy, lecimy. Też zaraz zobaczę, ile już nagrywam. Bo jakby tamten odcinek był dwudziestu ileś minutowy i jakby to za długo na taką gierkę, myślę. Okej, sprawdźmy. Okay, dwanaście minut, spoko. <clears throat> Tak myślę, że piętnaście minut dzisiejszy odcinek i albo szesnaście będzie git, nie?
Okej. Możemy się jeszcze przespać. No i tu w tej gierce chodzi tylko o to, co, że robisz to samo w kółko, tak? Czyli idziesz spać, pracujesz, idziesz spać, pracujesz. No i tyle. Hm. No i ulepszasz, tak. Nie wiem, może Russian Dog doda jakąś fajną aktualizację, w której będzie jakby coś więcej się działo. Nie tylko jakby, że musimy ciągle, ciągle, ciągle do pracy, tak? I z tego zarabiać, potem to wydawać. Jakby na różne ulepszenia, tylko coś jeszcze, coś nowego, takiego, nie wiem, jakiś klub, jakieś coś, co było na przykład w Gimper Simulator trzy, jakieś Fame M M A. No to by było spoczko, nie? Bo to już by było coś innego niż to zarabianie. Trochę. <clears throat> Okej, trzeba co... Ja się nagadałem. Okej, zjedz. Sprawdźmy. O, jest film. No, jedna subskrypcja, no bo straciłem wtedy. dziesięć wyświetleń, ale masz kulkę wielką. Hm. Ktoś tam napisał. Jestem sto i pierwszy w tej, tej, w top YouTubers, czy tam jakoś tak to się tam nazywa. W ogóle Intershow Foto, nie wiem, czy już tutaj byłem. Każde zdobyte serce daje ci jedną monetę. Okej, to o tym nie wiedziałem. Cztery polubienia, czyli dostałem cztery monety. Okej, to jest spoko akurat. Czyli opłaca się robi, robić te fotki teraz na Instagramie. Okej. Um, co teraz chciałem zrobić? Nie, możemy pójść do sklepu. Może już na coś nas stać. Ubrania, sprawdźmy. Um, na czapkę? Nie. Na jakiś kurde garnitur to są od tysiąc pięćset dopiero. Ja nawet tyle pieniędzy nie mam, no ja nie wiem. Dobra, no to lecimy pracować. Cyk, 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 cyk. Okej. Jakby ja chcę tę serię kontynuować, aż nie uzbieramy tam tych dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tak? Jakoś tak to było. Sam to był tam miliard. <clears throat> Pewnie bardzo długo mi to zajmie. No, będę, jak chcecie, mogę grać poza, odci- poza odcinkami, możecie napisać w komentarzu. Czym grać jakby poza... <gasps> O kurcze! Jedno serduszko, je, ale dob- jak dobrze się skapnąłem. Ciekawe, co by się stało, gdybym umarł. Sprawdzić? No nie wiem. Jakby w poprzedniej aktualizacji było coś takiego, że nie umrzesz z głupiej śmierci, nie? I teraz jakby... Nie wiem. Na jakim sensie to polega. Czy jakbym teraz zginął, czy bym teraz nie zginął. O, spoko. A szpital, ojej, za dziesięć tysięcy monet. Masakra.
Um, no. Muszę tego pilnować, bo jak jakby przyje... bo ja to muszę przeciągnąć y, kciukiem. No jak to przeciągam, to nie widzę swojego stanu jakby, nie? Czy ile głodu mam, ile energii. No i to właśnie tak, że dlatego właśnie się tak zagapiam czasami. Okej. Okay. <clears throat> Dobra, no to sobie lecimy. O kurczę, to ale dużo. Teraz jeszcze dorobiłem. O, już mamy, prawie mamy dwa tysiące. Dobra, oczywiście widzę pasek głodu. Dobra. Dobra, wychodzę. Bo zaraz tu umrę i będzie. Dobra, pokupmy sobie coś. Cyk, no i gitara tysiąc pięćset. O, mogę kupić sobie garnitur, ale na razie tego nie zrobię. Zrobimy to już w kolejnym odcinku, a więc mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli nie, to zapraszam was do innych moich odcinków. No i co? Mm, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Na razie się Makeo. Pamiętajcie, jeszcze jedno, pamiętajcie, że w każdy wtorek, no i zobaczę, czy może w niedzielę, może jeszcze też, są wrzucane odcinki. Może czasami nie być, bo po prostu się nie wyrobię, a więc no. Cześć!